Magazyn reporterów Radia Dobra Uczelnia.
Dziennikarz, reportażysta, laureat Europejskiej Nagrody Literackiej, autor książek i wielu publikacji w polskich, czeskich, francuskich i włoskich pismach. Zakochany w Czechach po uszy, to Mariusz Szczygieł. W to, że jego największą pasją jest reportaż, wątpić nie wolno. Jest autorem masy z nich. Nam udało się sięgnąć do zaplecza dzieł reporterskich. Jak napisać dobry reportaż i co jest w nim najważniejsze, podpowiada sam Mariusz Szczygieł.
Dobry temat, ale nie może to być temat, który interesuje tylko nas. Musimy mieć takie poczucie, że to jest temat, który interesuje też innych, bo każdy z nas kiedyś pokazywał komuś innemu swoje zdjęcia z wakacji i potem się okazywało, że te zdjęcia z wakacji najbardziej ciekawiły tylko nas, a nie te inne osoby, prawda? I zdjęcia innych ludzi z wakacji też nas ciekawią, ale tylko 3. A jak ktoś chce pokazać 303, to już nie jest takie ciekawe. W związku z tym ten temat musi być także ciekawy dla innych, więc warto spytać innych, czy chcieliby na przykład poczytać o czymś, o czym ja chcę napisać, prawda? Czyli temat.
Mamy temat i co dalej? Podpowiada sam Mariusz Szczygieł.
Druga rzecz to jest znalezienie do tego tematu bohaterów i rozmawianie z tymi bohaterami. I ja bym radził rozmawiać w sposób bezpośredni, w sposób taki, żeby dowiadywać się, dlaczego ktoś gdzieś coś zrobił, jakie były jego motywacje, pytać, co czuł w danym momencie albo co myślał w danym momencie. Starać się, żeby sobie przypomniał mnóstwo szczegółów, żebyśmy w tym reportażu mogli stworzyć obraz, który ten człowiek widział albo ten człowiek przeżył. Żeby ten reportaż nie był tylko takim zbiorem opinii, tylko raczej, żeby był takim obrazem niemalże filmowym. Obrazem filmowym, tylko przełożonym na słowa. Czyli właściwie można powiedzieć, że dobry reportaż to jest taki hollywoodzki albo jakiś inny dobry europejski film, rozpisany na słowa, prawda? Film tylko, że pisany, że tak wyrażę. Czyli najlepsza na reportaż jest jakaś historia, jakiś temat, który jest historią czyjąś, prawda? Że gdzieś coś się wydarzyło, ktoś coś zrobił, ktoś coś przeżył i opisujemy historię. I najlepiej jest to opisywać jako fabułę. Taką właśnie fabułę niemalże filmową. Nawet może się składać ten reportaż z takich obrazków.
Temat plus bohaterowie. Co jeszcze jest potrzebne, by stworzyć reportaż idealny?
Warto nie silić się na jakiś górnolotny język. Zauważmy, że ludzie, którzy skończyli podstawówkę, chcą mówić jak ci, którzy skończyli liceum. Ci, którzy skończyli tylko liceum, chcą mówić tak jak ci, którzy skończyli studia, prawda? Czyli nie swoim językiem. I czasami to się wydaje, znaczy to się okazuje śmieszne. Natomiast ja zawsze polecam studentom, żeby pisali tak, jak mówią. To znaczy tak, jakby opowiadali jakąś historię swojej mamie, swojej siostrze, Nie musimy pisać językiem napuszonym, nie musimy pisać językiem urzędowym, nie musimy pisać językiem, który ma pretensje do czegoś, do jakiegoś lepszego języka. Pisać zwyczajnie po prostu i w tej zwyczajności jest siła. Czyli nie piszemy latorośle, tylko piszemy dzieci, prawda? Bo do swojej mamy nie mówimy, mamo, jakie ona ma piękne latorośle. Nie, mówimy, ma piękne dzieci, prawda? Nie piszemy czworonogi, tylko psy i koty, a nie moja osoba, tylko ja. Więc prosty język, nie prostacki, ale prosty i mam nadzieję, że wyjdzie reportaż.
Też mamy taką nadzieję. Umiejętność rozmowy, pisania. Co powinien mieć idealny reportażysta? Podpowiada Mariusz Szczygieł.
Ważne też jest to, żeby być ciekawym świata i żeby nie zauważać rzeczy, których inni nie zauważają. Bardzo często ludzie, którzy byli w tym samym miejscu, obserwowali to samo wydarzenie, mówią, że widzieli coś innego, prawda? I dobry reporter to jest ten, który widzi inne rzeczy niż inni, widzi więcej niż inni. I jak ktoś ma taką zdolność do obserwacji różnych szczegółów, zauważania szczegółów, ma umiejętność rozmowy z drugim człowiekiem, ma łatwość pisania. Oczywiście czasami się bardzo trudno pisze tekst, ale no jednak jakaś łatwość pisania, czyli talent jest potrzebna, są potrzebne, no to chyba może się zmierzyć z czymś takim jak reportaż. Tylko ważne też jest, żeby nie robić tego na siłę. Ważne, żeby młody reporter miał przeświadczenie, że o tym to muszę napisać, bo to jest istotne, bo to jest ważne. Chcę o tym pisać nie dlatego, żeby widzieć swoje nazwisko w druku i nie dlatego, żeby inni mnie zazdrościli, tylko chcę pisać, żeby powiedzieć coś istotnego, co dla mnie jest ważne. Ja chcę powiedzieć o czymś, co widziałem, albo o czymś, co ktoś inny przeżył, bo to jest z jakichś powodów istotne.
Każdy z nas na pewno chciałby stworzyć reportaż idealny. Mam nadzieję, że po radach Mariusza Szczygła będziemy bardziej czujni na to, co nas otacza, a i własne nazwisko w druku to powód do chluby. Dziękuję za uwagę, Sylwia Szczęsna.
Magazyn reporterów Radia Dobra Uczelnia.